Moi drodzy, nie ma na co dłużej czekać. To najwyższa pora na kolejny odcinek z serii handlowej. Choć co prawda tym razem nie w tej dotychczasowej konwencji, gdzie mamy budżet startowy oraz jasno określony cel, będziemy bowiem składać dwa komputery o jeszcze niewyznaczonych kwotach, choć oba będą całkiem tanie, na rzecz mojego młodszego brata, który desperacko potrzebuje nowego telefonu.
Kurwa, z tymi telefonami jeba.
Profit przeznaczymy właśnie na nowy telefon, ja pomogłem mu dobrać części, komputery złoży on, oczywiście nie zabraknie tego co zawsze, to znaczy super okazji, odpicowania sprzętu, no i oczywiście sprzedania z zyskiem.
Ale się obłowimy. Czujesz ten zapach? Tak pachnie sto złotych.
Będzie też ikoniczne czyszczenie części w myjce, zakup drukarki trzy D specjalnie dla tego komputera, no i puszczenie chaty z dymem.
Jaka to niby ryfa? Co się stało z barakiem? Nie wiem, spalił się sam z siebie.
No cóż, przynajmniej o mały włos tego uniknęliśmy.
Stary trochę przesadził, to prawda, że barak się spalił, ale mogło być gorzej. Nikomu nic się nie stało, ale on sieje panikę, przesadza.
Przed Wami pierwszy odcinek z tej dwuodcinkowej serii. Dziś będzie komputer za około siedemset złotych, za pięćset jeśli nie uwzględnicie takich dodatków jak obudowa i innych pierdoletów, a wydajność w grach będzie naprawdę zadziwiająco wysoka. Tak więc zapraszam do oglądania, bo podzespoły i okazje są naprawdę godne uwagi. Zaczynamy z grubej rury, bo od procesora. Jest to Intel Xeon dwanaście siedemdziesiąt V pięć. Tak wiem, wiem, Xeon w budżetowym komputerze, jednak zanim wyłączycie ten film lub napiszecie niemiły komentarz, że to nic specjalnego, zwróćcie proszę uwagę, że ten Xeon to nie jest wasz typowy chiński Xeon za kilka złotych, których jest pełno na YouTubie. Oj nie, ten przypomina bardziej i siedem sześć tysięcy siedemset i nie jest to podobieństwo przypadkowe, ponieważ tak naprawdę są to te same procesory. Różni je tylko nazwa, no i cóż, Xeon nie ma Integry, not a big deal, oraz cena, bo Xeon jest około pięć razy tańszy. To nie są przelewki, jest to ogromna różnica, z tym małym szczegółem, że ta cena nie bierze się z niczego, ponieważ Xeon nie jest oficjalnie wspierany przez przeciętne płyty główne. Intel po prostu to zablokował i takiej możliwości nie ma, no chyba że jesteście mną i zmodyfikujecie BIOS. Oczywiście pokażę Wam dziś, jak to zrobić, ale tym zajmiemy się później.
Kurwa! Skasowałem Windowsa.
Za tą sztukę przyszło mi zapłacić pięćdziesiąt pięć złotych, choć wynikało to z faktu, że kupiłem dziesięć sztuk i użyłem kuponu zniżkowego. Jeśli chcecie kupić pojedynczą sztukę, no to około sześćdziesiąt pięć złotych. Wciąż super cena za procesor, który w grach Jest porównywalny z Ryzenem pięć dwa tysiące sześćset, znacznie tańsza płyta, cztery rdzenie, osiem wątków, relatywnie wysokie taktowania. No tak, ale żeby zhakować Intela i zmodyfikować ich BIOS na płycie głównej, no to tę płytę główną trzeba mieć. No i ja w poszukiwaniu mojej szedłem za taką myślą, żeby skorzystać z cen na C E X, które obecnie są naprawdę atrakcyjne, jeśli chodzi o pamięć D D R cztery w kościach czterogigabajtowych, dziesięć złotych od sztuki z paragonem, pięć lat gwarancji, czyli czterdzieści złotych za zestaw szesnastu gigabajtów. No i cóż, okazało się, że najtańsza, sensowna płyta główna z czteroma slotami była też jedną z najlepszych, jakie w ogóle mogliśmy znaleźć, przynajmniej na ten socket. Z dwieście siedemdziesiąt M S I S L I Plus za jedyne sto pięćdziesiąt złotych z wysyłką za darmo, no bo przez Smarta. Tylko głupi by nie kupił, ja kupiłem, choć niestety okazało się, że w lokalnym poznańskim ceksie nie było już kostek D D R cztery, przynajmniej w pojemności cztery gigabajty, więc plan trochę poszedł się walić, ponieważ z wysyłką już się nie opłaca. Tak więc płytę M S I mam, ale nie wykorzystam jej w tym komputerze. Moje oczy zwróciły się więc ku drugiemu najlepszemu wyborowi z kategorii Good Enough, czyli ujdzie. No, płytka, żeby was nie skłamać, G A H sto dziesięć D trzy A od Gigabyte'a. Płyta miningowa. Z plusów to można powiedzieć, że ma radiator sekcji, no i slot M dwa, choć tylko wspierający S A T A, nie N V M E. I w sumie na tym koniec plusów. No ale cóż, cena była atrakcyjna, siedemdziesiąt pięć złotych za płytę, chłodzenie, no i gloryfikowaną zaślepkę soketów w postaci jakiegoś tam Pentiuma. Nie jest najgorzej, do tego wysyłka za nieco ponad dychę, rozbita na dwie płyty, no to krakowskim targiem osiemdziesiąt złotych za płytkę z kulerem. No i to właśnie na niej zmodyfikujemy BIOS i posadzimy naszego Xeona. W międzyczasie też znajomy podesłał mi niesamowitą okazję prosto z czeskiego Vinted, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM, D D R cztery, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców w radiatorach HyperX-y, każda kostka po szesnaście giga w cenie stu siedemdziesięciu pięciu złotych, no plus piętnaście złotych za wysyłkę. Bez zastanowienia to zamówiłem za jego pośrednictwem, poczekałem pięć dni, no jest tu u mnie. Kości oczywiście rozbiję sobie na dwa buildy, dwie pójdą do tego, dwie do drugiego w tym drugim odcinku. sto złotych za pakiet trzydziestu dwóch giga, nie najgorszej pamięci. Nie ma co narzekać. Jeśli chodzi o obudowę, to dosłownie wybrałem najtańszą, świecącą obudowę ze szkłem. sto pięćdziesiąt złotych za jakiegoś tam Fornaxa K sześćset, coś takiego. Outlet Ole Ole.
Kryterium były dwa, właściwie trzy. Szkło, ledy i obsługa płyt Full A T X, no bo taka jest nasza gigabajtowa miningówka. Ta obudowa te kryteria spełniała. sto pięćdziesiąt złotych, darmowa wysyłka. Nad dyskiem również za dużo nie myślałem. Chciałem skorzystać ze złącza M kropka dwa. Tak jak już wspomniałem, obsługuję wyłącznie dyski SATA, więc poszukałem właśnie takiego dysku. Znalazłem najtańszy w miarę atrakcyjnej cenie, osiemdziesiąt złotych za pięćset dwanaście giga markowego dysku. Nie narzekam, wziąłem, wysyłka za darmo, no bo smarcik. Właśnie to zainstalujemy na naszej płycie jako nośnik danych. Zasilacz znów będzie częścią okazji, powiedzmy, łączonej, bo kupiłem go wraz z procesorem Ryzen pięć trzy tysiące sześćset w bardzo niskich pieniądzach. Procesor zachowuję na poczet drugiego odcinka i drugiego buildu. Zasilacz liczę za pięćdziesiąt złotych. Myślę, że jest to uczciwa cena. Oczywiście za taką jednostkę to wręcz okazyjna. Zasilacz dość słaby, jeśli chodzi o moc, dość przeciętny, jeśli chodzi o jakość. Jednak do tego buildu myślę, że jak najbardziej wystarczający. Szczególnie, że trafi tutaj karta graficzna, która nie ma specjalnie zawyżonych wymogów mocy. Będzie to bowiem R X pięćset osiemdziesiąt osiem giga, wydanie Shafira Nitro Plus Special Edition, czyli taka niebieskawa, naprawdę solidna konstrukcja, choć jak to z koparkowymi kartami bywa, no to zawalona kurzem i z wentylatorami, które mogłyby robić zagrzechotki. Tę kartę odpicujemy sobie w myjce, tak że będzie pracować cichutko i wyglądać jak nowa. Podsumowanie podzespołów wraz z cenami widzicie właśnie na ekranie. No i cóż, możemy brać się za proces przygotowawczy. Dobra, karta już rozebrana. W tym odcinku polecimy sobie nieco mniej kontrowersyjnie i samo P C B wyczyścimy sobie szczoteczką, odkurzaczem. Ten syf nie jest aż tak dramatyczny. Nie ma sensu narażać ją na damage związany z myjką. Dalej podtrzymuję, że są sytuacje, gdzie woda w myjce i elektronika są spoko. Na ten temat szykuje się film, jednak to nie jest jedna z nich. Po prostu zrobimy to sobie szybciej i bezpieczniej. Do myjki wleci natomiast radiator, jednak nie będzie do myjka z wodą, ponieważ wtedy momentalnie cały ten radiator by się utlenił i wyglądałby jak gówno. Natomiast kiedy zrobimy to alkoholem, będzie w miarę w porządku. Do tej pory się tej metody wystrzegałem, ponieważ jest mega drogi w skali napełniania całej myjki. No ale na to znalazłem sobie sposób, który wam dziś pokażę. Do myjki z wodą wleci tylko ten shroud, bez wentylatorów. One idą na śmietnik, już nic z nimi nie zrobimy, bo są łożyska kulkowe, nie można ich naoliwić, trzeba by wymieniać same łożyska. Natomiast to jest droższe niż zmiana całych wentylatorów, nie będziemy się w to bawić. Tego kurzu się pozbędziemy, woda z mydłem na plastik złego wpływu nie ma. No a to mokrą chusteczką i cała karta jest czysta. Panie Feliksie, wlewaj płyn do myjeczki.
Picia.
Kurwa, no i...
O, jak zwykle, kurde, no.
No i chuj, mogę teraz pachnąć.
Dobra, idź. No i o to chodzi.
Myjka skończyła już swoją pracę. Alkohol, wiadomo, że już nowy nie jest, natomiast tą nowość mu zaraz przywrócimy. A jak chodzi o radiator, no to jest z grubsza czyściutki. Metoda na odzyskanie alkoholu to oczywiście destylarka. Swojego czasu zrobiłem prototyp z plastikowej butelki i nie żartuję, destylowałem alkohol na kuchence elektrycznej. I nawet wszystko szło spoko, dopóki nie postanowiłem sprawdzić, jak łatwopalne są opary. Wtedy prawie puściłem z dymem całą kuchnię, no i dom. Natomiast teraz jestem zaopatrzony w destylarkę, co prawda przeznaczoną do wody i wciąż jest to kretyński pomysł, no ale alkohol izopropylowy piechotą nie chodzi.
No bardzo dobra robota.
Nie zabraknie też obiecanej drukarki trzy D. Kupiłem ją tylko i wyłącznie do drukowania maskownic do komputerów. Ludzie nie wiedzieć czemu cały czas je gubią, a bez nich komputery wyglądają ze sto razy gorzej. Jak widać po tej porysowanej płytce, wciąż jestem początkującym, no ale powoli do przodu. O dziwo do tej dziwnej płyty udało się znaleźć gotowy projekt maskownicy, choć musiałem go zmodyfikować, bo oryginalny generował pewne problemy. W tym filmie nie będę za głęboko wnikać w szczegóły związane z modyfikacją BIOSu. Ten proces z grubsza pokazałem Wam przy okazji ostatniego filmiku. Jest to bardzo łatwe, wystarczy Wam taki programer za kilka złotych, dwa darmowe programy, no i jakaś metoda, żeby podpiąć się do kości BIOS, w moim przypadku są to dwie.
Można wykorzystać klips, można wykorzystać lutowanie, czasem trafi się kość BIOS do montażu beznarzędziowego. W moim przypadku są to takie autorskie haczyki, bardzo zmyślne. Można się raz, dwa za ich pomocą podpiąć do układu scalonego. Zrobicie to osiem razy, no i już możecie was programerze tą kostkę wyczyścić, ze strony producenta pobrać BIOS, wrzucić go do programu Coffee Time, tam go zmodyfikować. Pod Xeony wystarczy wrzucić najnowsze Intel M I, a następnie dezaktywować, choć ja tutaj wrzuciłem najbardziej dokokszonego moda, który sprawia, że płyta obsługuje już nie tylko szóstą i siódmą generację, ale również ósmą, dziewiątą, a nawet dziesiątą generację procesorów Intel. Choć przy tej ostatniej pozycji oczywiście stawiam gwiazdkę, którą rozwinę na koniec filmu, jednak meritum jest takie, że po modyfikacji ta płyta zyskała możliwości godne A M cztery, jeśli chodzi o rozbudowę. Wszystkie części już mamy pięknie przygotowane w jednym miejscu i czekają tylko, żeby złożyć je w komputer. Jednak to już będzie zadanie Feliksa i kiedy on będzie się tym zajmował, ja muszę porozmawiać z wami o jednym bardzo poważnym problemie. Jak to jest, że oddaję Feliksowi cały mój know-how, odstępuję mu moje oferty, odpicowuję mu części, a to nie on powinien dostać prezent, tylko Teoś, ten młodszy brat, który niedawno był solenizantem. Spytałem się go więc, co chciałby dostać na urodziny. No i odpowiedź była tylko jedna, czyli biurko gamingowe.
A ja za róg go. Mówi, inaczej? Mówi, inaczej. Jak inaczej?
Zamiast byle biurka gamingowego postanowiłem zaopatrzyć go w coś dużo lepszego, wraz ze wsparciem dzisiejszego sponsora. Firma FlexiSpot zaopatrzyła nas w biurko godne każdej stacji roboczej. Zapytacie, co to takiego?
Jest stół płaski.
Oj nie, to znacznie więcej niż zwykły płaski stół. To płaski stół, który na życzenie palca możecie sobie podwyższyć lub obniżyć. Ktoś zapyta, ale na co to komu? Komu to potrzebne? Otóż siedzenie całymi dniami przed komputerem bywa niezdrowe i rekomenduje się, żeby raz na jakiś czas rozruszać kości. Z tym biurkiem możecie to zrobić, nie ruszając się od komputera. <clears throat> No life. Co mówisz? To biurko jest za drogie? Pff, wizyty w szpitalu też bywają bardzo drogie, po tym jak skrzep z nogi odczepi się i utknie ci w mózgu. No ale dobra, niech ci będzie. Proszę bardzo, przecena oraz darmowa porada od mojego rodzeństwa. Okazuje się, że biurko ma alternatywne zastosowanie i można również zrobić z niego śpiulkolot z automatyczną elewacją. Technika to coś niesamowitego. Czas wrócić do naszego komputera, który po złożeniu prezentuje się istnie po japońsku, to znaczy jako tako. Jednak to nie wina Feliksa, bo z pustego to i Salomon nie naleje. Szczerze to obudowa nawet pozytywnie mnie zaskoczyła, ale to dlatego, że nie miałem żadnych oczekiwań. Celem uruchomienia U S B C na froncie obudowy użyta została przejściówka na U S B trzy zero.
Porty trzy zero z kolei zostały podpięte przejściówką pod U S B dwa zero, żeby zachować funkcjonalność wszystkich złącz. Nie obyło się jednak bez komplikacji, bo outletowa obudowa miała wadę ukrytą w postaci kilku porwanych kabelków. Pierwszy z nich, odpowiedzialny za sterowanie podświetleniem L E D, naprawiłem, dolutowując dwa piny, które mogły zostać wpięte w reset switch. Drugi po prostu obciąłem, ponieważ był to zbędny ogonek pigtail od wentylatora. No dobra, ale jak ten ulep sprawdza się w grach? Powiedziałbym, że dość średnio, choć biorąc pod uwagę jego cenę, to chyba nawet komplement. W procesorowym Counter-Strike'u na ustawieniach niskich i bez upscalingu z odpalonym nagrywaniem licznik F P S większość czasu pokazywał trzy cyfry, momentami nawet zaczynając dwójką. Do niedzielnego pogrania jak najbardziej ok, choć proplayerzy powinni postawić na nowszy procesor. Fortnite na ustawieniach wysokich, ale w trybie wydajności F P S-y oscylowały w granicach stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu, choć od czasu do czasu lubiło sobie chrupnąć. Niewątpliwie trochę eksperymentów z ustawieniami mogłoby dać bardzo przyjemne doświadczenia. G T A pięć przywitało nas stabilną setką klatek na ustawieniach bardzo wysokich, choć na ile wymierny jest pierwszy poziom, nie wiem sam. Schowali mi gdzieś przycisk benchmarka, więc na rzetelniejszy test tej gry nie ma co liczyć. Cyberpunk natomiast na ustawieniach średnio wysokich i z F S R w trybie zbalansowanym wypluwał klatkaż, który komfortowo nasyciłby matrycę sześćdziesięciohercową. Średnia liczba klatek na sekundę to sześćdziesiąt siedem, choć bez odpalonego nagrywania wynik byłby jeszcze lepszy, około siedemdziesięciu dwóch. Według mnie naprawdę spoko. Teraz pomówimy sobie trochę o kwestii podatkowej. Jeśli to Was nie interesuje, przewińcie sobie na tę minutę, a całą resztę zapraszam do mojego personalnego rantu. Początkowo planowałem sprzedać oba komputery na tak zwanej nierejestrowanej działalności gospodarczej, która pozwala uzyskać trzy i pół tysiąca złotych przychodu miesięcznie bez konieczności rejestrowania firmy. Dochód z ich sprzedaży komfortowo zmieściłby się w kwocie wolnej od podatku, czy to mojej, czy mojego brata, no i sprzedaż odbyłaby się w pełni legalnie, bez żadnej składki ani podatku. W międzyczasie zgłębiłem jednak ten temat i okazuje się, że elektronika jest jednym z bardzo nielicznych wyjątków, których po prostu zarobkowo, legalnie przez internet sprzedać się nie da, bez zapłacenia podatku V A T. O V A T marża możemy zapomnieć, ponieważ części kupowaliśmy z O L X-ów, Allegrów i innych Vintedów. Musimy więc odprowadzić dwudziestotrzyprocentowy podatek V A T od całej wartości sprzedaży. A więc zakładając, że sprzedamy komputer za tysiąc dwieście złotych, to podatku V A T zapłacimy dwieście pięćdziesiąt złotych. Czyli efektywnie zapłacimy aż pięćdziesiąt procent podatku od zysku, a jest to najoptymalniejszy scenariusz, ponieważ pomija takie podatki jak C I T oraz kwestię odzyskania pieniędzy ze spółki. Bo tak naprawdę sprzedając na firmę tracimy wszystkie zainwestowane pieniądze. Te stają się własnością spółki w momencie sprzedaży, a przecież części kupowaliśmy ze środków prywatnych.
No ale nic, jeśli komputer się sprzeda, to wystawię na niego paragon lub fakturę, a żeby nie psuć humoru Feliksowi i utrzymać go w ułudzie, że to złodziejskie państwo nie dyma go na każdym kroku, zwrócę mu całość zainwestowanych środków z moich własnych pieniędzy oraz podaruję mu równowartość kwoty, którą zarobiłby, jeśli sprzedałby ten komputer jak każdy normalny człowiek, w ciemnej alejce, za gotówkę, mając w dupie.
A po, o pomóc, kurwa.
Ale on, on prosił ciebie?
Ja mam działalność swoją, ja mam pieniądze, ja za wszystko płacę, kurwa. Pomóc, kurwa, to pomóc chcesz się, kurwa, mnie pozbyć się stąd. Tak, brawo! Brawo, widzicie!
Przynajmniej klient, kupując komputer od mojej firmy, nie będzie musiał zapłacić P C C trzy, czyli kolejnego podatku, który został ostatnio ożywiony przez rząd. Ponieważ tak, teraz portale takie jak O L X czy Allegro zgłaszają każdy wasz zakup powyżej tysiąca złotych do skarbówki. I jeśli nie zapłaciliście podatku P C C, no to cóż, kary zaczynają się od złotych.
Czterystu sześćdziesięciu.
Jesteście chuj warci i trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą kurwów nieudaczników. Rozumiecie to?
Czasy istnie orwellowskie, ale przynajmniej student pracujący na kasie w Biedronce może sobie zarobić sto roku sto dwadzieścia koła, nie zapłacić ani grosza podatku, nie zapłacić ani jednej składki i wciąż być ubezpieczonym. Wydymać trzeba piętnastolatka, który ratuje sprzęt przed wysypiskiem. To powiedziawszy, zamierzam wystawić komputer za tysiąc trzysta złotych, co z jednej strony jest ceną wysoką, a z drugiej, w realiach firmowych, powiedziałbym, że wręcz niską. Jeśli znacie sklep, gdzie można dostać lepszy komputer taniej, to dajcie znać, bo ja nie znam. Dodatkowo zobaczcie tylko, jakie gnioty sprzedają się regularnie na Allegro lokalnie. i pięć czwartej generacji, G T X dziesięć sześćdziesiąt, stara wypierdziana obudowa, no i tysiąc czterysta złotych, bo czemu nie? I piątka dziewiątej generacji, już lepiej, ale z dziesięć pięćdziesiąt Ti w jakiejś obleśnej obudowie, tysiąc pięćset złotych, no więcej wykrzykników w tytule by się nadało. Komputer, co prawda z Ryzenem pięć trzy tysiące sześćset, ale zupełnie bez karty graficznej, no i cóż, droższy niż nowe podzespoły w sklepie. Jasne, czemu nie? Przynajmniej w gratisie dostaniecie trochę kurzu. Natomiast jeśli wy szukacie komputera w tej cenie, to nie kupujcie ani tego mojego, ani tych szrotów z Allegro, a wejdźcie sobie w link w opisie, który przygotowałem specjalnie dla was. Znajdziecie tam zestaw komputerowy za około tysiąc złotych, złożony wyłącznie z nowych części, który jest znacznie wydajniejszy niż to, co ja zaprezentowałem, no i łatwiejszy w rozbudowie. Pełna gwarancja w zestawie. Musicie tylko dorzucić używaną kartę graficzną, no i będzie super. Muszę jednak trochę obronić mój build, żebyście nie odnieśli wrażenia, że bezlitośnie ścinam kasy z ludzi. Jeśli przeciętna osoba chciałaby odwzorować mój build, ale nie bazowałaby na dobrych okazjach i każdorazowo zapłaciłaby za przesyłkę, no to ostatecznie zapłaciłaby mniej więcej tyle, ile ja wołam.
Nie mówię, że zakup i siedem sześć tysięcy siedemset jest opłacalny, no ale sprzedaż po cenach rynkowych trudno jest nazwać wyzyskiem. Wyzysk to sprzedawanie komputerów z tym procesorem, ale bez karty graficznej i za dwa i pół koła, a to dalej się dzieje. I ewidentnie klienci są zadowoleni. Nie wiem dlaczego, no ale tak jest. Natomiast jeśli kogoś nurtuje, dlaczego zamiast pójść w A M cztery, które jest niewiele droższe, wybrałem pozornie martwą podstawkę Intela, która na niedomiar złego wymaga dość skomplikowanych modyfikacji, to już tłumaczę. Po pierwsze, różnica cen jest dość duża, przynajmniej we wartościach względnych. Dopłacamy sto złotych, czyli około siedemdziesiąt procent, za zestaw, który jest mniej więcej tak samo wydajny. Operując na procentach, jest to bardzo nieopłacalne rozwiązanie. Oczywiście budując zestaw od zera warto dopłacić do A M cztery i właśnie to Wam rekomenduję. Jednak moja oszczędność nie wzięła się znikąd. Bardzo chciałem zamknąć się w pięciuset złotych, przynajmniej za zestaw w wersji light, żeby móc porównać go do komputerów w tym samym budżecie, przygotowanych niedawno przez Tech Testers oraz P C by T Q. Fajnie było pokazać coś nietypowego, jednocześnie łącząc światy obu tych pecetów, to jest konsumencką i siódemkę wraz z chińskim Xeonem. Argument numer dwa to chęć pokazania, jak duże możliwości tak naprawdę dają płyty pod szóstą generację Intela. Jeśli taką masz, to dzięki tym modyfikacjom nie musisz wymieniać połowy komputera, by uzyskać ogromnego kopa do wydajności. Z odpowiednim BIOSem i tak zwanym pinmodem możemy śmiało odpalić procesory z rodziny Coffee Lake. W tym przypadku jest to i piątka dziewiątej generacji, która cenowo wychodzi przyjemnie. Niestety i siódemki i dziewiątki dalej są nieadekwatnie drogie. Xeony w odsłonie jeziora kawy również nam nie pomogą, ponieważ są jeszcze droższe. Tutaj z drzwiami do środka wbijają się dziwaczne chińskie potworki, czyli procesory laptopowe przerobione pod L G A. Pinmod jest zbędny, choć niektóre z nich mają specjalne wymagania dotyczące chłodzeń. Jest to raczej ciekawostka niż realne rozwiązanie, ponieważ trudno je znaleźć, szczególnie w dobrych cenach. Jednak dla chcącego nic trudnego. Q T J dwa na przykład to brat bliźniak i piątki dziesięć tysięcy czterysta F, czyli procesora dziesiątej generacji. Posiadam jedną sztukę i bezawaryjnie sprawdza się od lat w komputerze mojego brata na płycie Z sto siedemdziesiąt od M S I. Za dwieście złotych super deal, za trzysta już mniej. W swoim asortymencie mam też procesor Q Q L T, czyli pierwowzór laptopowej i siódemki dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt H. Kosztował jedyne sto sześćdziesiąt złotych, co za procesor mający dorównać w single core desktopowej i dziewiątce dziewięć tysięcy dziewięćset K F jest ceną wręcz przebojową. Wprawdzie osiągów sam jeszcze nie testowałem, to wymagałoby osobnego filmu, jednak ewidentnym jest, że wbrew pozorom szósta generacja Intela to nie jest ślepa uliczka, a szeroka droga do rozbudowy, nawet w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.